Cześć grzybofile! Witam Was 7 kwietnia, tym razem z województwa podkarpackiego i tradycyjnie już jak co roku o tej porze zapraszam Was na kolejny mój biwak. Jak widzicie, staram się urozmaicać moje biwakowe relacje, tak więc ubiegłoroczna została nakręcona w województwie świętokrzyskim, a teraz mamy kompletnie inny rejon Polski, ale jak wiecie, bardzo mi bliski, bo urodziłem się w tych stronach, mianowicie w Sanoku. A witam się z Wami na terenie dawnej wsi Rabe, wyludnionej przed laty w ramach akcji Wisła. Jak wiele bieszczadzkich wsi, przez co dziś możemy mówić o tym, że Bieszczady są odludne, są dzikie, ale nie nastąpiło to w sposób naturalny. Jak najbardziej były to tereny bardzo gęsto zaludnione. Przez wiele pokoleń ludzie różnych narodowości żyli tu ze sobą w zgodzie, obok siebie, aż do ich życia wkroczyła polityka. Ale nie o polityce jest ten kanał. Chciałem wam tylko wspomnieć, że czasem warto wiedzieć coś i pamiętać cokolwiek również z tych niekoniecznie najjaśniejszych kart naszej własnej narodowej historii. Te miejsca zresztą są częściowo oznakowane. Tutaj nawet przed wejściem znajduje się tablica informacyjna. Niestety próżno na niej szukać informacji o akcji Wisła, czy w ogóle o tym, że istniała tutaj kiedyś wioska, czy choćby informacji o tym, że stała tutaj kiedyś cerkiew. To nie jest przypadkowe miejsce z jednym grobem. Jakoś wygodniej informować o dużo bardziej zamierzchłych czasach, no i właśnie nie aż tak niechlubnych dla nas.
Ale dobrze, koniec tych smętów. Dla mnie jest istotne, że pokolenia ludzi żyły tutaj ze sobą w zgodzie i mam nadzieję, że do tego będzie okazja się odnieść, o ile tylko będziemy mieli lepszą pogodę, troszkę optymistycznie, może nastrajającą. Teraz co prawda mamy dość późną porę, bo godzinę 16, ale też sam dzień cały niestety zbyt słoneczny nie był i jest zresztą dosyć ciepło. Zobaczymy, jak będzie w kolejnych dniach, bo zabawię tu aż 4 noce i 5 dni, więc to jest dopiero początek. A od dawnej wsi Rabe zaczynam swój tegoroczny kwietniowy marsz po tutejszych wyludnionych dawnych wioskach. Nieprzypadkowo, ponieważ tam nieopodal, naprawdę kilkadziesiąt metrów stąd, kilka lat temu, wędrując właśnie również tutaj, tędy, po tych terenach, co prawda trochę bardziej wiosennej już aurze, choć to również był kwiecień, znalazłem smardza. Wówczas był to smardz jadalny. Dziś smardze stożkowate zresztą są ze smardzem jadalnym utożsamione, ale chodzi mi o ten gatunek, który niegdyś był rozróżniany jako smardz jadalny i miał jasne, takie jasno-brązowawe koloru kawy z mlekiem owocniki, a nie ten ciemnozielonawy kolor charakterystyczny dla dawnych smardzów stożkowatych, dziś właśnie już ze smardzem jadalnym utożsamianych. Teraz nie ma sensu chyba tego miejsca odnajdywać, choć również ze względów takich historycznych, odnosząc się jeszcze do tego, od czego zacząłem, zależało mi na jego znalezieniu, bo tam dość znacząca informacja przybita znajdowała się na pobliskim drzewie, tuż obok tego smardza, mówiąca o pewnej tragedii, która się wydarzyła w życiu kogoś, kto kiedyś miał właśnie tam rodzinę, kto dorastał w domu, którego już tutaj nie ma. Już w ogóle żadnych domostw nie ma. Czasem można znaleźć jakieś fundamenty, czasem jakieś nagrobki, czasem jakieś kapliczki. Bardzo lubię zresztą takie ślady dawnych ludzkich osad, ślady ludzkiej historii, ludzkich istnień na tych terenach między innymi. Dziś tak przecież pięknych i zapewne niegdyś musiało się to naprawdę cudownie żyć. A teraz można wędrować po tych pustych przestrzeniach i napawać się chociaż przyrodą. A ja wędruję już w celu znalezienia miejsca na nocleg, bo przed nami pasmo górskie, do którego dojść dziś nie zamierzam, bo jest trochę zbyt późno, by je przejść, a ja niekoniecznie chciałbym nocować tutaj w lesie, bo mam pewien respekt przed niedźwiedziami. Właśnie przed laty wędrując po tych terenach Natrafiłem na ślady niedźwiedzia, miałem zresztą pewną przygodę nocną też z niedźwiedziem, o której może kiedyś opowiem, nie wszystko może naraz. Tak więc dla bezpieczeństwa wolę nocować poza właśnie lasami, bardziej na otwartych przestrzeniach, gdzie o niedźwiedzia myślę, że będzie trudniej. Zwłaszcza, że niedźwiedzie teraz w sumie mogą się już budzić. To już jest jak najbardziej ten okres, gdy samice wyprowadzają swe młode, czyli najniebezpieczniejszy <laughs> okres do wędrowania w miejscach, gdzie niedźwiedzie żyją, a w Bieszczadach żyje ich kilkadziesiąt. Tymczasem przed Państwem Rabiański Potok, z którego nabiorę sobie wodę na kolację i może na śniadanie, jeśli wystarczy. No tak, butelki. W sumie przy takim nurcie ten lejek jest zbędny. O, o. Co to ja mówiłem? Że najbezpieczniej będzie poza lasem. Ktoś tu sobie wędrował i nie chce sam siebie stresować niepotrzebnie, ani was. Ale myślę, że spokojnie mógł to być miś. Tutaj mamy ślady prowadzące stąd, prawda? No nie jestem pewien, nie jestem. Może to wcale nie był miś, ale trochę tych śladów tutaj jest. To nie są moje ślady. Moje ślady są tam. Tam nabierałem wodę. I teraz poszedłem sobie naokoło. Dużo śladów. Tam na drugim brzegu ile jest śladów. Jej, ja tego nie widziałem. Troszkę niepokojące. No i nie wiem.
No ale z drugiej strony, co mam zrobić? Gdzieś muszę spać. Gdzieś muszę rozbić namiot. I sobie wymyśliłem, że znajdziemy sobie możliwie wysoko gdzieś tutaj jakieś przyjemne miejsce, z którego będę miał możliwie korzystną panoramę, czyli w miarę możliwości na wszystkie strony świata. Jednocześnie będę osłonięty od drogi, co prawda utwardzonej jeszcze na tym odcinku, ale raczej nic nią nie jeździ, zwłaszcza w okresie świąt, wydaje mi się. To jest droga leśna, już niepubliczna. No nic, tak czy inaczej chodźmy tam wyżej, bo myślę, że czego miś miałby tam szukać w górze, poza lasem. Tu może faktycznie akurat się przeszedł. I mam nadzieję, że tylko przeszedł, idąc dalej. Będzie dobrze. Nie przejmujmy się na zapas. Spójrzcie, jak tutaj jest pięknie. Pomimo tej niezbyt malowniczej pogody. A ja zmierzam na to oto wzgórze, licząc tam właśnie na jakieś widoki. Nawet jeżeli nie już dziś, tym szaroburym popołudniem, to może jutro, po przebudzeniu. No, drodzy Państwo, faktycznie zapowiada się całkiem malownicze miejsce na namiot. Tam też jest cudownie, za mną. Tam są wspaniałe widoki. Tutaj od drogi mnie nie widać. Tam za mną biegnie droga w dole. Mógłbym jeszcze iść tam wyżej. Widzę. Tam w oddali byłby jeszcze ciekawszy pewnie widok. Ale nie wiem, czy mi się chce aż tak daleko. Może tu już być całkiem nieźle. Tylko właśnie zobaczymy, czy tutaj też z drogi mnie nie widać. W sumie nie ma co chyba jakoś strasznie kombinować. Jestem co prawda na odsłoniętej przestrzeni, ale też nie ma się może przed czym chować. Grunt, że z drogi mnie nie widać. Też mam nadzieję, że jakiejś wielkiej wichury nie będzie. Widoki dookoła mam wspaniałe, jeżeli chodzi o panoramę. Tylko właśnie kwestia, jaka pogoda będzie tej panoramie towarzyszyła, ale to się okaże o poranku. Jest tu płasko. Jest nawet póki co zacisznie, choć zobaczymy, jaką pogodę będziemy mieli w nocy. Ale mimo wszystko myślę, że to jest odpowiednie miejsce na rozbijanie namiotu, więc biorę się do dzieła. Do zobaczenia po.
No i cóż, chyba nawet wyszło całkiem nieźle. Co prawda, stojąc tam, zobaczyłem samochód w dole przez chwilę między drzewami, a więc przekonałem się, że jednak mnie trochę też może być widać, ale to jest jeden malutki punkcik, więc ktoś jadąc samochodem na dole musiałby na chwilę odwrócić głowę i akurat zobaczyć mój namiot. To jest jeszcze mniej prawdopodobne niż mnie tam stojącego przed chwilą, więc o ile nikt tu zaraz nie przyjdzie mnie przepędzić, to mam nadzieję, że noc minie mi spokojnie. O ile również żaden zwierz tutaj nie przyjdzie, no ale spójrzmy, po cóż miałby przechodzić? Może jakiś zając póki co, ale nawet sarny czy jelenia, czy tym bardziej, mam nadzieję, niedźwiedzia bym się tutaj nie spodziewał. Może jakiś wilk na horyzoncie, kto wie, byłoby miło, choć i tak tym sprzętem nie byłbym w stanie go przybliżyć trzykrotnym zbliżeniem w aparacie. Tak więc gdybyście chcieli pomóc mi podnieść jakość moich nagrań, to oczywiście zachęcam Was do dołączenia do grona wspierających, dzięki czemu mógłbym się wyposażyć w lepszy sprzęt. Przypominam, że wspierającym odwdzięczam się m.in. dodatkowymi filmami. A co do szczegółów, to znajdziecie je w osobnym filmie oraz pod adresem grzybofil.pl/wesprzyj. Tymczasem, żeby nie przegapić relacji z nadchodzących dni, przypomnijmy czterech nocy i w sumie 5 dni, licząc też ten obecny, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, kliknięcia w dzwoneczek również, aby mieć gwarancję, że nic Was nie ominie. Będzie mi miło również, jeżeli zostawicie komentarz i łapkę w górę. A przedsmak tego, co w nadchodzących 4 dniach mogłoby Was ominąć, pokażę Wam teraz. Tu już nie ma żartów, moi drodzy. Moja poważna mina nie jest udawana. Bardzo, bardzo duży ślad. I ewidentnie miś poszedł w tą samą stronę, w którą idę ja. Staram się zawsze wybrać malownicze miejsca na biwak, na rozbicie namiotu, ale to myślę, że jest w top 10 moich zdecydowanie. Tak więc wy znacie przyszłość, przynajmniej te moje kolejne dni, czy fragmenty ich właściwie. Ja jeszcze ich oczywiście nie znam. Ale cóż, taka wasza przewaga. Zasłużyliście, skoro dotrwaliście do końca tego filmu. Tymczasem dziękuję wam bardzo za dziś. Trzymajcie się zdrowo. Zostawiam was z panoramą Bieszczadów. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!